Siemanko, ja jestem Krzycholeq i dzisiaj zapraszam Was na swój pierwszy vlog rowerowy. To znaczy będę jechał rowerem po swojej okolicy. Być może niektórym te okolice będą znane, trochę bardziej, niektórym trochę mniej. W każdym razie zapraszam do oglądania, możecie dać łapkę w górę pod tym filmem, zostawić subskrypcję tam na dole pod tym filmem i zostawić komentarz dla zasięgu, jeżeli chcecie więcej takich filmów. Teraz jedziemy z tym śledziem. Jak widzicie, dzisiejszą przejażdżkę zaczniemy sobie niedaleko mojego domku. Także możemy już ruszać. Kurczę, dawno tym rowerem nie jeździłem, będzie trochę ciężko, muszę się przyzwyczaić na nowo. Dobra, jesteśmy tutaj. Przejeżdżamy między polami sobie. Bardzo fajnie. O, słońce świeci tam, o. Bardzo pięknie tutaj jest, spokojnie, w miarę. No i chyba skręcimy sobie w prawo. Dobra. W tej chwili będziemy przemierzać przez miejscowość Byszew, aczkolwiek jeszcze przejeżdżamy przez miejscowość Leszno, w której notabene mieszkam. O, mijamy sobie dziurki. Przejeżdżamy sobie między polami. No. I już za niedługo będziemy w miejscowości Byszew. Ogólnie moja okolica jest właśnie w obszarze Natura 2000. Wiem, że niby się nie wolno, nie wypada się chwalić, ale takim czymś to akurat wolno. Chyba. No. Także już niedługo będziemy w miejscowości Byszew. Jeszcze na razie przejeżdżamy koło lasku sobie o. I za tą wielką brzozą, można powiedzieć, będzie już miejscowość Byszew.
O, autko jedzie z naprzeciwka. Sobie tutaj zmienimy kamerkę. Albo przewrócimy telefon, zależy jak do tego. No. Także jeżeli chcecie więcej takich vlogów rowerowych albo jeszcze jakichś innych, możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, dać suba na moim kanale, jak również na drugim kanale Krzycholeq Guitarist, do którego link zamieszczę wam w opisie. Możecie wpaść również na moje social media, Instagram, TikTok i tyle. Teraz już jesteśmy w Byszewie. Tu strasznie aut dużo. Lubią się właśnie tutaj znienacka pojawić. Jesteśmy już w Byszewie. Tam jest moja, po prawo jest moja ulubiona miejscówka. Szczerze powiem, lubiłem na nią jeździć, jak byłem mały. O, tu jest na nią dróżka. Możemy nawet się na nią wybrać. Ogólnie dawno na tej ścieżce rowerowej, że tak powiem, nie byłem, więc będzie trochę, że tak powiem, wyzwanie, ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, jak to się mówi. O kurde, rower mi tu drifciochami zajeżdża. Matko jedyna. Ło! Prawie się wyrżnąłem, ale jedziemy dalej, jedziemy dalej, nie poddajemy się. Nie poddajemy się, jedziemy dalej. Kurde, komar mnie chla. Pierdziele. Dobra. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, nie poddajemy się, walczymy do samego końca. <laughs> Jezus Maria, dawno nie jeździłem. Szkoda, że mój rower nie ma kółek offroadowych. Albo dętek. Jezus Maria, tak to by łatwiej o wiele się jeździło. Dobra, teraz już trochę łatwiej. O, znowu piasek, dobra, wracamy. Wracamy na spokojniejszą trasę, tutaj trochę spokojniej. Jezus Maria, jak ja dawno tutaj nie jeździłem.
No. I po kilku latach, można powiedzieć po 5 czy po 6, wjeżdżam tutaj na ten mostek, o, który jest już o tam. Już go widać. Sobie tutaj wjedziemy. Zatrzymamy się na chwilę i pooglądamy widoki. Dobra, już powoli dojeżdżamy. O, teraz pod górkę trochę, ale nie będzie trudno. Dobra, już wjechaliśmy. Jesteśmy już na mostku. Tak prezentuje się cała okolica z widoku tego mostku. Tam lasek jest duży, że tak powiem, jak ogon kurzy. Tam domki mieszkalne, wszystko, nie? A tu woda w tym kanale jest trochę brudna, że tak powiem. Dyplomatycznie, o, tam kolejne krzoki. No i tutaj to już nie ma co oglądać. Dalej wracamy na tą dróżkę. Trochę ciężko będzie się jechało, ale to nic. Jakby nam drifciochy ten rower po piasku robił, to by ładnie było, fajnie. Taki trochę hardcore, że tak powiem. Jedziemy, o. O właśnie, o tym mówię, o tym mówię. Oj. Trochę, a kamera się przyciemniła. Ale wracamy z powrotem. Jedziemy sobie dróżką. Po kamieniach pewnie. Wpierdzielamy się. Wpierdzielamy się, gdzie nas tam zarzuci.